Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu M P W I K w Lubinie. Na sport zaprasza sponsor programu Stacja Demontażu Pojazdów Lubin, ulica Kolejowa dziewięć. Złomujemy pojazdy kompletne i niekompletne. Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia dwa tysiące czternaście. Salon w Lubinie, ulica Granitowa jeden.
Łukasz Kubot wygrał z Francuzem Benoit Pairem sześć jeden, sześć trzy, sześć cztery i awansował do jednej ósmej finału wielkoszlemowego Wimbledonu. Kolejnym rywalem lubinianina będzie inny Francuz Adrian Mannarino, sklasyfikowany na sto jedenastym miejscu w rankingu A T P. Zespół T S V Monachium był pierwszym rywalem piłkarzy K G H M Zagłębia Lubin podczas obozu przygotowawczego w Austrii. Podopieczni Pawła Hapala przegrali z zespołem drugiej Bundesligi zero do dwóch. Remis w meczu sparingowym zanotowali piłkarze Miedzi Legnica. Podopieczni Rafała Ulatowskiego zmierzyli się z ekstraklasowym Śląskiem Wrocław, remisując jeden do jednego. Bramkę dla legnickiego zespołu zdobył Jakub Grzegorzewski. W Polkowicach odbył się międzynarodowy turniej piłki nożnej Under trzynaście Polkowice Football Cup dwa tysiące trzynaście. W szranki stanęło dwanaście drużyn z Polski i zagranicy. Była to pierwsza edycja turnieju.
Przygotowania do turnieju rozpoczęliśmy już na początku marca. Tak naprawdę no nie było to łatwe przedsięwzięcie, ale, ale myślę, że, że się powiodło, bo rozpoczęcie i udział tych zespołów, wyniki osiągane przez te zespoły, wszystkie wyniki są zbliżone albo blisko remisu, albo minimalne zwycięstwa, czyli to świadczy o wyrównanym poziomie. Troszeczkę nas zawiodła Miedź Legnica, nie dojechała, ale, ale to w niczym nie przeszkodziło i, i, i fajnie to wygląda. Jeżeli będzie się wszystko dobrze układało, to chcemy to wprowadzić co roku jako taką cykliczną imprezę właśnie dla trzynastolatków.
Stawkę polsko-czeskich drużyn na turnieju miało uzupełnić niemieckie Dynamo Drezno. Zespół zza naszej zachodniej granicy nie pojawił się jednak w Polkowicach.
Pierwotnie było zaproszone Dynamo Drezno, niestety powódź spowodowała, niestety musieli się wycofać przez powódź, tam ich boiska treningowe zostały zniszczone. Mimo wszystko zadzwonili do nas, powiedzieli, żebyśmy szukali zastępstwa. Znaleźliśmy zastępstwo w postaci drugiej drużyny czeskiej, właśnie F K Nachod. Mimo wszystko Drezno później zadzwoniło, słuchajcie, jesteśmy gotowi, możemy przyjechać. Niestety obsada była pełna. Gdybyśmy wiedzieli, że nie będzie Miedzi, to mielibyśmy jeszcze Drezno. Także jest to na przyszłość na pewno informacja, że, że ten turniej może być cały czas właśnie z taką fajną obsadą.
Na turnieju zagrały między innymi drużyny Zagłębia Lubin, Lechii Zielona Góra, Lecha Poznań czy Chrobrego Głogów. Zespoły radziły sobie z różnym skutkiem.
Przegraliśmy jeden, wygraliśmy jeden i remis.
To czego zabrakło, aby zdobyć parę punktów więcej?
No, tych podań i tych niewykorzystanych sytuacji pod bramką sam na sam. Albo coś takiego.
Według Ciebie, który z Waszych rywali jest najgroźniejszy?
Lech Poznań.
Graliście już z nimi?
Tak.
Jaki wynik?
trzy zero dla nich.
No już nie zajmiemy pierwszego miejsca.
Jak poszło w tych pierwszych meczach?
W pierwszym dość dobrze, ale w innych nie.
To czego zabrakło, aby było lepiej?
Mm, klepy.
Pomimo młodego wieku piłkarze zaprezentowali się na boisku z bardzo dobrej strony.
Zawodnicy dają z siebie wszystko na turnieju, widać u nich zaangażowanie i, i wychodzi to na boisku. E, bardzo dobre mecze, dużo emocji i chłopcy pokazują, na co ich stać.
Patronat nad turniejem objął Wiesław Wabik, burmistrz Polkowic. Na najlepszych czekały okazałe puchary i nagrody rzeczowe.
Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu M P W I K w Lubinie.
Sportowych emocji na najwyższym poziomie życzy sponsor programu firma Meblarz Lubin, ulica Towarowa jeden.
Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia dwa tysiące czternaście. Salon w Lubinie, ulica Granitowa jeden.